Cześć! Witajcie na naszym kanale Twin Story Vlog.
Cześć!
Cześć! Jesteśmy, słuchajcie, na sankach. Jest już po świętach. Mamy poniedziałek. Wtorek?
Wtorek.
Wtorek mamy, sorry, sorry, mamy wtorek, pogubiłam się.
Pytanionka.
Możesz! Jak się robiło vlogi codziennie, to się pamiętało, a teraz się zapomniało. Aniołeczek.
A ja
Cześć. I drugi aniołeczek, dwa aniołki. I Zanziczek. Nasz piesek syberyjski. Super. Zjeżdżać dalej. Tutaj, słuchajcie, trochę były roztopy, trochę to jest lód w tym momencie. Ale pokaż, pokaż, jest aniołek? <gasps> Zrobił się aniołek! I u Neli też się zrobił aniołek, rewelacja!
Damy anioł.
Same aniołki, rewelacja!
narysowałam mu głowę, bo nic nie zrobiłam.
Tak? <laughs> O, rękawiczkę muszę założyć, bo mi zimno. Aniołkom ciepło, to aniołki leżą, aniołki się wyjeździły. Niestety mamy taką górkę, no to jest taka malutka góreczka, są takie malutkie góreczki, wiecie, taki spad raptem. Ale dziewczyny się tu bawią, same sobie ciągną do góry i sobie zjeżdżają. A na taką większą górkę nie pójdziemy, bo tam śniegu nie ma. Ale ma spaść dzisiaj w nocy, nie?
No ma spać, ale ma być ciepło, także zobaczymy, czy się utrzyma, czy teraz stopnieje. Także korzystamy dzisiaj. Póki jest cokolwiek jeszcze.
Korzystamy. Dokładnie, póki jest cokolwiek.
To.
Pokaż! Aniołek, prawdziwy aniołek. Tu tak średnio te aniołki widać. Bo akurat Lila robi aniołka na ścieżce, ścieżka wydeptana.
Tam głębszy śnieg chyba.
A nie chcecie przejść na taki śnieg trochę usypany? Zanzik, co ty tam kopiesz? Co ty tu masz? Co to jest? Co to pies wykopał? Co tam kopiesz? Jakieś krety pewnie czujesz, myszki albo co? Albo korzenie, słuchajcie. Teraz już tak nie, ale kilka lat temu to Zanzik wydzierał i korzenie żarł. Ty, mały, ty.
No.
Jakieś coś wcina, jakieś korzonki. Piesiur nasz. No to co? Zjeżdżacie?
Tak!
No to już zjeżdżamy.
Bo ja sobie nagrywam za chwilę, a ty to...
Za chwilę, na chwilę sobie zakryłaś oczy. I zasnęłaś?
Ja sama.
Śpisz?
Nie.
Nie, Lila zjeżdża. A to nie chcesz zjeżdżać tam gdzieś na bok, tylko ty akurat nie w ten lód?
Ale to wolę.
Aha, no to dobra, róbcie jak chcecie. Uwaga na lód!
Ale
Bo się zęby kończą.
tutaj nie ma lodu!
Uwaga! Jak nie ma, to przecież to jest lód, to jest roztopione, a potem się zamarzło z powrotem. Nie jest taki śliski, szorstki jest taki.
Popatrz, mały jest.
Faktycznie, taki chropowaty jest ten lód. No nie ślizga się, nie. Nawet bym powiedziała, że ten lód jest antypoślizgowy.
Wow!
Bo to nie było do końca roztopione i takie zrobiły takie grudki. No. Zanzi gdzieś tam pobiegł. U nas, słuchajcie, święta minęły leniwie. Ale to widzieliście naszą Wigilię. Widzieliście w Boże Narodzenie byliśmy w domu. W drugi dzień świąt przyjechali do nas dziadkowie. Wyobraźcie sobie, że u nich w domu też były prezenty dla dziewczynek.
Mama, to jest dopiero ślisko.
Tu jest dopiero ślisko?
Jak wrócimy, że pokażę, co stało.
A no jak wrócimy, to wam pokażemy dokładnie, co dziewczynki dostały. Uwaga!
Właśnie
Poślizgnęłaś się.
Pobiegłam. Szybko. Zabawię to. Nie wiem, tam, tam jest bardzo ślisko.
Och, och! Woda jest, trochę się roztapia niestety. To co, zjeżdżacie jeszcze, czy wracamy do domu? Nie, biegacie jeszcze chwilę.
I na plac zabaw jeszcze pójdziemy.
A jeszcze na plac zabaw pójdziemy. No, trzeba się wybiegać trochę. Lila, uwaga!
<laughs> Się jej rozpędziło.
Już? <laughs> No, także okres świąteczny nam, słuchajcie, minął szybciutko. Pewnie wam też święta szybko minęły. Jakoś krótkie te święta w tym roku.
Zapiegnij całkiem
Cały grudzień przygotowań, dwa dni i po wszystkim. No to ciągniemy. Biegniemy do taty? No to już. Szybciej, szybciej. Trzymasz się.
Jak tak to tak nie dam rady.
Szybko. Szybko.
No to
Trzy, cztery.
A co tu się stało?
Ten lód był super.
wysiadka. A, ten...
Dobra, jedziemy. A ten nasz Zanzik szczeka.
Nie!
To szybciej?
Nie!
Nie.
Nie!
Biec, biec, ja nie mam siły. A Lila, spadasz. Nie stawaj, ale wy brudne jesteście, będziemy prali. Kurtki słać. A gdzie ty stajesz? Ej! Bo spadniesz, którędy? Chodź tutaj. Chodź tu, łobuzie. O, spadła Lila!
Jak obok Neli.
Buziaki. To co, idziemy na plac zabaw? No to wysiadka, idziemy na plac zabaw. A kto to tak leży? <laughs> Wow, wow. <laughs> Dziewczyny mają dużo energii. Wysiedziały się w domu. <laughs>
Mama, bo tata pokręcisz nas! Tata pokręcisz nas!
Już was to kręci. Już was to, to kręci, tylko zapnie Zanzika.
Bo tu jest wszystko, trzeba uważać.
Trzeba uważać już. O. No to kręć, tato.
Kręcę.
Wow, tylko...
Trzymać się.
Aha, Lila wypada.
Ale schowałam!
Teraz chyba lepiej niż w lecie wypaść, nie? Bo przynajmniej się kolan tak nie poszoruje.
Tak nie boli.
Tak nie boli, dokładnie człowiek naubierany.
Ja też schowałam. Wow! Trzymajmy się!
<laughs>
Tak.
Jeszcze raz, tato, jeszcze raz, jazda.
Dobra. Tam zjeżdżalnia, próbowałyście?
Uuu. Ojej, kto tu wypadł? No i witamy się ponownie. Słuchajcie, mamy wieczór już. Dzisiaj nagrywaliśmy filmik jeszcze, który ma się pojawić w środę na kanale, czyli jutro, bo dzisiaj mamy wtorek.
No co to?
No i filmik pewnie ten, pewnie też tego vloga zobaczycie dzisiaj.
No, tylko ja.
Yy, dziewczyny wam jeszcze pokażą prezenty, jakie dostały. Pokażcie, dziewczyny, co dostałyście od babci.
I papa, pa, ja już mam moje tutaj.
Co tam aniołek do babci przyniósł? Gwiazdka.
Ej, mi przyniósł to, a nie to.
Lila, ale to zepsujesz, jak tak będziesz tym dyndać. Dziewczyny dostały walizki. Tam w środku w walizkach tam jakieś oczywiście słodycze były, yy, puzzle były i jakieś tam książeczki, tak? Tak, i mamy takie walizki.
Tam jest ciężko.
No, Nela sobie otwiera, Lila się bawi. I takie walizki dziewczyny dostały, więc to, co mówi, rozmawialiśmy wcześniej, mówiliśmy wam, że dostaje jakieś tam prezenty dodatkowe. Yy, to to są właśnie te prezenty.
Ej, nie dam rady.
Także mamy walizki. Pewnie trzeba będzie ruszyć w jakąś podróż. Jak już takie walizki są, to pewnie trzeba będzie się gdzieś wybrać.
Nie
Ale to może, nie wiem, gdzieś bliżej marca się będziemy zastanawiać, co będziemy robić w te wakacje. Czy pewne plany już wakacyjne mamy, już jakieś tam rezerwacje są poczynione. Ale my kilka razy do roku wyjeżdżamy na wakacje, w związku z tym pewnie jeszcze coś innego wymyślimy.
Najpierw jedynka, potem
Tak. Na dole, na dole. Jeszcze się Lila myli ze swoim podpisem. Lila się teraz podpisuje, tak, na dole.
jeden, dwa,
Mhm.
trzy, cztery,
Tak. Tak, a jeszcze i w środku. Taka kropeczka z kropeczką. No, dobra, no.
a potem
Jeszcze A. Super. I w środku jeszcze kreseczka.
i gdzie?
W środku tutaj ciach. No super, jest Lila. Nela to już umie podpisywać i Lilę, i siebie, prawda?
Tak, pokażę wam tylko, gdzie jest mój tablet do rysowania.
Tam jest, przy telewizorze, przy telewizorze, przy telewizorze jest.
Wow!
Lila, jakie to tu różne rzeczy bajeranckie zrobiłaś z tym.
Patrzcie.
Bardzo dziewczynom, słuchajcie, ten, y,
Najpierw L.
jak one to nazywają, tablet przypadł do gustu.
Najpierw, ej, gdzie?
Najpierw siebie podpisz.
Dobra.
No.
Wow. O, nie dam rady.
No tutaj, dobra.
Dwa.
No, zobaczymy, patrzcie, patrzcie, no.
B.
Nie.
B.
A Lila, nie, nie można, tak? Nie można. E. Tak.
Ej.
Lila, proszę się nie wygłupiać. Jeszcze raz Nela podpiszę. Lila się nie wygłupia. Zabieramy rączki.
Hop.
Ny, tak. E. Trzy kreseczki, trzy kreseczki, nie cztery. <laughs> Masz cztery kreseczki jakieś. No, E. No, co dalej? <laughs> No, się Neli zapomniało, jak się E pisze.
Ale nie wiem jak dalej.
No, ly.
L.
L. A.
Bo ja zapominam czasem.
Dobra, A. I teraz Lila napisz.
A? Dobra, ale ja umiem.
No to dobrze, że umiesz.
L. A tu dalej.
I. Kreseczka z kropeczką. Tak. L.
Nela, bo ja nie rysuj.
I A.
A ja zrobię podłogę.
Dobra, ty zrób podłogę. I A.
Nie. A potem tutaj.
I a, ekstra, super.
Podłoga. Minusować potem podłogę.
Okej, słuchajcie, dziewczyny się już muszą szykować do kąpieli, bo późno, więc ja się już z wami... Hopsa, hopsa, rozrabiaki, trzeba je trochę uciszyć. Yy, więc ja się z wami w takim razie żegnam. Dziękujemy wam za dzisiejszego vloga, za to, że z nami byliście. Zostawiajcie dla nas łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!